Siemano, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, to jest RetroGRAnie i Doom. W tym odcinku skończyliśmy, jak ginąłem dziesiątki razy gdzieś tam i tam i tam. To teraz wam tylko powiem, że przeskoczyłem stamtąd na ten klocek, potem na tamten klocek, tutaj gdzie są te dwa trupki. Tam spędziłem kilka dłuższych chwil, no nie liczyłem tego w minutach może, na zabicie tamtych dwóch minotaurów i ogniomiotaczy, co tam byli. Teraz spróbujemy może najpierw stąd wziąć ten laserowy miotacz i szybko stąd zwiać. O, i zobaczyć, czy tu jest coś, co się przyda. Trochę apteczki. Otóż plus jest taki, że z tego miejsca mogę trochę ich tu posmałować tym gwiazdkomiotaczem, czy jakby to tam nazwać. Też widzę, że celność tego jest dość marna, więc może nie będę marnował amunicji. Sprawdzę, czy tu nie ma nic ciekawego. Nie, więc wejdziemy w teleporcik. I teraz stąd. <gasps> I jasny gwint, jaki fail. O rany, nie wierzę w to. O kurde, a nie zrobiłem save'a. Znaczy się zrobiłem save'a przed rozpoczęciem nagrywania, więc... Czy ja go trafiam z tego miejsca? Tego nie wiem. O! Teraz go chyba trafiłem. Właśnie nie, mam nadzieję, że ja trafiam w niego, a nie w kant tych drzwi, bo to była straszna lipa. Ale zaczynam mieć pewne wątpliwości, w kogo ja trafiam, bo amunicję zużyłem całą, a on ciągle żyje. Dobra, teraz na pewno dostaję, <laughs> tylko co mi to da? Spadłem do tej lawy głupiej przed chwilą. O! Oni w ogóle jakby nie potrafili tutaj podejść, może to jest za wąski kawałek podłogi, oni są szersi. Szersi? Tak to się będzie odmieniać, kurczę. O! Problem polega na tym, że ja tu wskoczyłem jak głupi, a miałem wcale te... A nie, musiałem to zrobić, bo tam jest żółty klucz przecież, który ja muszę i tak zdobyć. Niestety nie wiem, jakim cudem ja mam ich pozabijać. No i na tym polega problem właśnie, że ich tu jest za dużo. Dobra, cofnąłem się tutaj teraz. A więc jeszcze raz. Amunicja. Spieprzamy stąd. Niestety tym razem dostałem z lawy. Bardzo niedobrze.
Pytanie, kurczę, no właśnie tymi gwiazdkami. Skąd ja mam ich atakować tymi gwiazdkami? Dobra. Zrobimy 59 save'a tutaj. Najlepiej było, jakbym mógł tam się jakoś dostać, tylko że jak tam skoczę po tą zbroję, to potem będę musiał skoczyć do lawy, żeby wrócić. A tego guziczka nie nacisnę, bo on jest żółty. O, teraz właśnie, to wcześniej chyba go ich nie trafiłem faktycznie. Wow, widzieliście jaki unik? Czułem się taki pro przez chwilę. O! Wow. O, jestem hardcorem! Czekajcie, ja sobie nadpiszę tego ostatniego save'a, bo to była naprawdę dobra akcja w moim wykonaniu. No wiem, i został tylko ten jeden. Dobra, zabicie go nie powinno należeć do najtrudniejszych rzeczy. Szczególnie, że chyba podniosłem właśnie trochę gwiazdek. No właśnie. Gościu, dziękuję, że umarłeś. Jejku, jaki ty jesteś dobry jednak. Jest! I chyba nawet apteczka tam była. Uuu. Ale tutaj niestety nie jestem w stanie zaskoczyć pod skosem. Ale dobra, i jest jakiś postęp wreszcie, normalnie, no nie wiecie, jak byłem zły, że ostatnio się tak męczyłem i... Oż do... Dobra, tego się kompletnie nie spodziewałem. Dobra, wczytamy sobie od razu save'a, wczytamy. Bo tu nie widzę sensu, żeby się tym denerwować. Najgorsze są te czaszki, bo one mnie chyba chcą zepchnąć od razu. A te zielone strzały chyba też nie mogą zepchnąć, jeśli się nie mylę. Oż do kurcze blade! Czy ja to przeżyję? Nie, nie przeżyję. <laughs> Haha, 1 HP. No, Zygfrydzie, jesteś naprawdę pro. Jak ja ich jeszcze pozabijam, to będę miał taki ubaw normalny. O, nie pozabijam, <laughs> ale... Było blisko, naprawdę. Było blisko, tylko że źle mi się skoczyło. Nie strzelaj, gościu, tymi gwiazdkami tam do góry, bo tam wcale nie ma nic, co byśmy teraz chcieli zabić. Świnki to jest nasze najmniejsze zmartwienie. Spadłem, no co za siara. Po prostu. Ej, ale został tylko jeden minotaur. Czy ja go zabiję? Czy ja go zabiję? Ja zabiłem go! Nie wierzę. I spadłem, jak ostatnia ofiara losu.
To przez to, że się zatrzymałem. Słyszałem coś, co mi się nie podobało. Tylko że tam latał chyba pan Kulka, jeśli mnie pamięć nie myli. Dobra, spróbujmy. Jest pan Kulka! Nie zawiodłeś mnie, panie Kulko, wiedziałem, że tu będziesz. Tylko tam na dole jeszcze. Panem Kulką to ja się nie przejmuję. O, jeszcze jeden Minotaur. Ale Minotaur to nie jest moje zmartwienie. Moim zmartwieniem są niewidzialne świnki, które tutaj sobie śmigają. Dobra. Dobra, wydawało mi się, że... Wiecie co? Zrobię kolejnego save'a, bo ta naprawdę... O kurczę blade. Teraz musiałem podnieść tą piłę. O, o. Aaaa! Dobra, więcej świnek to chyba na razie nie ma. Dobra, a Minotaur się z kimś tam pierze. To mnie bardzo raduje. Z panem Kulką. Panie Kulko, poświęciłeś swe życie po to, aby mógł mniej amunicji zużyć na Minotaura. Normalnie jestem ci taki wdzięczny. O, patrzcie, to są świnki. O kurczę, tam jest kolejny pan Kulka. Ja stąd sobie nawieję. Boję się, że wpadnę w te tutaj mini rzeczki. Dobra, na pana Kulkę shotguna zużyjemy. To będzie najbezpieczniejsze w tym wypadku. O! Udało się. Dobra, jeszcze jedna świnka. Dobra. Tam ktoś u góry się na bank czai. Ja się tego boję strasznie. O, to jest amunicja trochę do gwiazdkomiotacza. Save'a to skasujemy. Tego, albo nie, a tego tutaj, o. Ho, ho, ile czaszek. Fajnie, fajnie, bardzo, naprawdę. No trafiaj z tych gwiazdek, a nie, że... To co ja się... Aha, ja się blokuję od tego stalagmita. No i ta czaszka się gdzieś teleportowała. Cholercia, ten Minotaur też. To nie wróży nic dobrego, oni będą na mnie czekali po drugiej stronie. Ha! Dobra, gdzie są niebieskie drzwi? Tam są niebieskie drzwi, dobra. Rozpęti, rozpęti. To są apteczki. I co tam takiego dużego śmiga? Widzicie to? Nie, no ja robię save'a w tym miejscu teraz. Tak, super, on tam do mnie z rakietek, a tu jeszcze panowie kulki. Normalnie. Slalom bardzo gigant.
A, trafił mnie rakietą. Ale czerwony ekran, nic nie widzę. Nie tego save'a chciałem czytać. Tego? Tak. Dobra, mam szansę go nawet zabić. Albo i nie. Dobra, ja wiem, co miałem zrobić. Ja mam wziąć ten kombinezon i uciec lawą. Dokładnie tak ma być. Teraz się mogę cofnąć. Mam całe 3 gwiazdki. To na bank mi da dużo. Teraz panowie kulki. Proszę przyjąć te oto rakietki. Ale tak szybko, szybko. No, jasny gwint, nie trafiłem jeszcze. Zmarnowałem rakietkę. Dobra, to nie, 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 już tu ostatnich rakietek marnować nie będę na panu, bez przesady. Na szczęście to wielkie, brzydkie coś jest gdzieś tam za jakąś barykadą. Ja sobie mogę tutaj swobodnie pośmigać trochę. Właściwie zrobiłem duży błąd. A i drugi duży błąd. Pierwszym dużym błędem było to, że... Ajaj, ała, ała, zahaczyłem coś nogą. To był trzeci duży błąd. Pierwszym dużym błędem było to, że podniosłem właśnie ten kombinezon, który teraz widzieliście. Więc teraz go... O! Kurde, jeden strzał z takiej rakiety mnie zabija? To jest masakryczne po prostu. Dobra, ostatnia próba, jak mi się nie uda, to ten odcinek będziemy, znaczy tą misję będziemy kontynuować. Nie, to się nie liczy. <laughs> Jak teraz mi się nie uda, to tą misję kontynuujemy w następnym odcinku. Panowie kulki, weźcie, idźcie se umrzeć albo coś. No, na szczęście ten gościu stamtąd mnie trafić nie może. Trzeba to teraz dobrze taktycznie rozegrać. Panie Kulko, umarł pan, jestem panu bardzo za to wdzięczny. Czy to jest wyjście? Takie wyjście, wyjście? Nie wierzę. Zrobimy save'a, bo pozabijam panów kulki o tu. Zobaczymy, co się stanie, jak tu nacisnę. <gasps> Koniec misji. Nie musiałem zabijać tamtego typa. Ho! Nie wierzę! O, już słyszę po prawej Minotaury. No to będzie przesrana misja, ale sprawdzimy to w następnym odcinku. Trzymajcie kciuki, żeby szło mi lepiej niż przez ostatnie dwa odcinki. Trzymajcie się i heja!